Cześć wam! Co będziemy robić? Będziemy rozbijać tą właśnie świnkę. Zobaczymy, co tam będzie. No to zaraz będziemy zaczynać. Uwaga, no to rozbijamy i... Co tu mamy? Monety. O, słabo. Coś rzadkiego, bardzo. I co będzie? Okej, coś mitycznego, legendarnego. I jedziemy dalej. Okej, monety. No, coś rzadkiego. Jak na razie słabutko. Nie wiem, jak wam to poszło. Jak co, to piszcie w komentarzach. Okej. Powolutku kończymy odcinek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Kciuki w górę, mile widziane. I pozdrawiam was. Na razie.